Wiola i Oliwia są siostrami. Ich rodzice jadą na wakacje i nie biorą ich ze sobą. Zostawiają je z obowiązkami i kartą kredytową. Pakują manatki i jadą. Teraz dziewczyny muszą wybrać, kto dostanie kartę, a kto obowiązki. Żeby było sprawiedliwie, rzucą monetą, więc Oliwia nagle robi się bogata, a Wiola nie ma tyle szczęścia.
Bye.
Oliwia zaczyna swoje luksusowe życie od lekkiej przekąski. I co z tego, że nie ma jedzenia w lodówce? To żaden problem. Ma złotą kartę, czyli może jeść wszystko, na co ma ochotę. I o to chodziło. Czas na królewską ucztę. Wygląda na to, że Oliwia się przeceniła. Jej brzuch ledwo mieści się w tej sukience. Nie jest jej wygodnie.
Mm. Mm.
Ale Oliwia może robić to, co chce. Jeśli chce większej sukienki, to będzie ją miała. A jak idzie Wioli? Siostra Oliwii już sprawdziła swoją listę obowiązków.
Okay.
Najpierw trzeba ugotować. W przeciwieństwie do Oliwii, Wiola jeszcze nie jadła. Będzie musiała ciężko pracować, żeby zrobić wrażenie na jej siostrze. Szykuje się i zaczyna gotowanie. Oliwia, przygotuj się. Twoja siostra jest na wojennej ścieżce. Wygląda na to, że nie zamierza skorzystać z przepisu. Będzie improwizować. Wiola tak się wczuła, że nikt jej nie zatrzyma. Niedługo jej kulinarne arcydzieło będzie gotowe. Ale Oliwia nie jest zbyt zadowolona. Gdy Wiola sprząta, Oliwia odpoczywa. Jest tak zrelaksowana, że wylała na siebie kawę. Nie zamierza sprzątać. Nieważne, co powie Wiola. Oliwii to nie obchodzi. Ma kartę rodziców.
Mm.
Po co myć krzesło, skoro możesz kupić nowe? Wybierz to najlepsze i najwygodniejsze. Powinno wyglądać na drogie.
Bye.
To wszystkie odrzucone opcje. To teraz problem Wioli. Sprzątanie całego domu to nieciekawa pozycja na liście, ale Wiola nie jest zła. Posprząta, używając ścierek nunchaków. Przetnij ściereczkę z mikrofibry na pół. Weź kawałek pianki do rur. Izolacyjnej. Przetnij ją na pół. Oklej ją materiałem.
Zrób nacięcie w piłce i włóż łańcuch do środka. Przyklej kulkę z łańcuchem na środku i zamknij otwór. Gotowe! Kurz nie ma szans w walce z mistrzynią Wiolą. Jej nonczaki sprawiają, że sprzątanie to zabawa i to szybka. Ale nadal powinna uważać. Prasowanie nie jest takie trudne. Wiola szybko się uwinie. Ale Oliwia się nie zgadza. Chce dać siostrze Kopciuszkowi więcej pracy. Więc daje kolejną bluzkę. Ale ta nie chce się wyprasować. Nawet na najwyższym ustawieniu żelazka. Nic nie wygładzi tych zagięć. Wiola właśnie zdała sobie sprawę, że to nadruk. Oliwia zrobiła jej pranka.
Thanks.
Przynajmniej zostawiła napiwek. Teraz to też musi wyprasować. Kolejne zadanie Wioli to zakupy. Jej rodzice zrobili jej listę, która jest długa. Jak zamierza to kupić? Lista jest taka długa. Oliwia ją dręczy. Ale nie przyszła się tu podśmiechiwać. W tym akurat może jej pomóc, bo ma dostęp do tej całej kasy. To jak magia. Wielka lista Wioli ląduje w torbie Oliwii. A lista jest naprawdę ogromna. Jest też torba dla Wioli. Worek na śmieci. Musi je wynieść.
What?
Kiedy Wiola pracuje, Oliwia chce oczarować swojego chłopaka. Jacek jest w szoku. Jego dziewczyna jest strasznie bogata. Ma nawet służbę? Jej siostra to jej służąca. Oliwia chce poczęstować Jacka czymś pysznym. I mówi Wioli, żeby zrobiła deser. Już ja ci pokażę. Wypełnij strzykawkę barwnikiem spożywczym. Wyciśnij go na piankę. Na tę słodką parkę czeka szalona niespodzianka.
Wow.
Szczególnie dla Jacka. Jeszcze nigdy nie widział Oliwii w takim stanie. I nie chce jej już nigdy widzieć.
No, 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 no.
Wow, Oliwia, twoja siostra się zemściła. Za twój prank. Zasłużyłaś sobie. Wiola jest pozytywna. W końcu zawsze można znaleźć jakieś kreatywne podejście do wszystkiego. Nawet dbania o rośliny. Oliwia wydaje się naburmuszona, mimo że jej życie jest wspaniałe. Tylko że skończył jej się szampon. Jej super wydłużający szampon, który kosztuje fortunę.
Wiola przypadkowo pomieszała butelki. Wow, reklama nie kłamała. Wiola nareszcie ma chwilę przerwy.
The forecast, showers and thunderstorms today with strong southwesterly winds to thirty-seven miles per hour.
Chce pooglądać telewizję.
We'll have a high of fifty-nine degrees with the temperature dropping rapidly towards this evening.
Ale Oliwia też chce oglądać. Wybór będzie ciężki. Niech zadecyduje moneta. Połóż monetę na silikonowej macie tą stroną, która ma wygrać. Przyklej glinkę na górze. Zakryj kolejną monetą. Przyciśnij ją. Odrysuj kształty. Wypiecz całość przez pięć minut w dwustu pięćdziesięciu stopniach. To nasza forma. Pomaluj ją na złoto. I na niej złoty brokat. Gotowe! Ale Wiola nie zrobiła zwykłej monety. Chce oszukać siostrę. Ale to nie zadziałało. Wiola, twoja sztuczka nie wypaliła. Na Oliwię czeka niespodzianka. Jedno z zadań to odrobienie lekcji. Wiola nie będzie odrabiać lekcji za siostrę.
No.
Oliwia będzie musiała sama to zrobić. Ale szczerze mówiąc, ma złotą kartę, więc stać ją na to, żeby zapłacić komuś innemu, po to, żeby odrobił za nią lekcję, na przykład profesorowi, co? Nauczyciele uwielbiają naukę, prawda? Dajmy im to, czego chcą. Oliwia zrobi to, co chce. Wyda pieniądze. Za chwilę profesor skończy swoją ciężką pracę nad zadaniem. Ale nie zrobił tego wystarczająco szybko. Według Oliwii, po otrzymaniu pracy z powrotem, zapłaciła mu tylko część kosztów. Następnym razem spróbuj szybciej pracować, geniuszu. Oliwia uwielbia bogactwo. Jej życie jest wspaniałe. Ale tylko kiedy Wiola jej nie przeszkadza.
Hello.
Ale Wiola ma coś na myśli. Chce ukraść kartę. Żeby było sprawiedliwie. Oliwia zauważyła to w czas. Żeby chronić skarb przed siostrą, zamieniła kartę w stylowy dodatek. Zrób kształt studolarówki z glinki rzeźbiarskiej. Zrób w nim otwory. Wypiecz w dwustu pięćdziesięciu stopniach przez pięć minut. Zrób kółko i dwa patyczki. Załóż banknot na kółko i zrób otwór, jak w pinesce. Wypiecz w dwustu pięćdziesięciu stopniach przez pięć minut. Połącz wszystkie części ze sobą i przymocuj metalowe kółko.
Przyklej polimerowe patyczki do szpilki. Przymocuj łańcuszek przy brzegu kółka. Gotowe! Skoro Oliwia tak kocha pieniądze, Wiola może to wykorzystać i zahipnotyzować siostrę. Nareszcie dostała kartę. Teraz może sobie coś kupić. Albo mogła, bo Oliwia przekroczyła limit na karcie. Nasi rodzice wrócili. Nie są zbyt zadowoleni z tego, co widzą. Oliwia zamieniła się w potwora, a Wiolę w swoją służącą. Nie mieli pojęcia, że zostawiając dziewczyny, sprawy przyjmą taki obrót. Oliwia ma teraz kłopoty. Żeby było sprawiedliwie, dziewczyny muszą się zamienić. Co myślisz o tych dwóch siostrach? Którą siostrę wolisz? Daj nam znać w komentarzach. Nie zapomnij dać nam lajka i subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić nowych filmików.